Dzień dobry, jak wam mija poniedziałek? Ja już jestem po pierwszych spotkaniach, przebijam się przez miasto, przez korki. Plucha, zimno, jesień, październik się rozpoczął. A u was jak? Ale pogoda. Dramat. Leje. Wiecie, jak ciężko się zmotywować w takie dni jak dzisiaj? Katastrofa. Motywowanie się w takich trudnych chwilach, kiedy nie czuje się dobrze człowiek, albo w ogóle czasami po prostu ma gorszy dzień, jest ciężkie. Dlatego wydaje mi się, że kluczem jest posiadanie w głowie takiego większego obrazka tego, co chce się robić, gdzie chce się zajść i to wtedy pomaga. To znaczy ja zawsze sobie, nawet jak spotykają mnie jakieś takie gorsze rzeczy związane z firmą, czy z działalnością, czy z czymkolwiek w ogóle, co robię w życiu, to zawsze sobie staram wyobrazić sobie taki kurczę scenariusz, że wiecie, mogłem się urodzić gdzieś w ogóle na drugim końcu świata, bez dostępu do elektryczności. Wtedy dopiero to byłby problem. A tutaj, w cywilizowanym kraju, naprawdę nie ma co się martwić. Człowiek naprawdę jest jak pączek w maśle. Dlatego wydaje mi się, że czasami zapominamy, ile wygraliśmy tym, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Że nie żyjemy w jakiejś Korei Północnej, że mamy demokrację, że jest spoko, mamy towary na półkach i teoretycznie możemy kupić wszystko, na co mamy ochotę, zdobyć wszystko, na co mamy ochotę, możemy wyjechać gdzie chcemy. Nic nas nie trzyma. Ale ja mam gorszy dzień, to myślę sobie właśnie o tym i później automatycznie nastrajam się z powrotem, żeby wrócić do działania. A czasami trzeba po prostu prościej. Trzeba sobie zrobić turbo mocną kawę i wtedy człowiek jest na pełnych obrotach.
Tak, jestem typowym kawoszem, to znaczy nie wyobrażam sobie życia bez kawy. Mogę wyeliminować praktycznie wszystko, ale kawy chyba bym nigdy nie wyeliminował. Próbowałem wszystkie wynalazki związane z yerbami, zielonymi herbatami, czerwonymi, białymi i tak dalej, i tak dalej. Są super, lubię, lubię, naprawdę. Powiem wam, że bardzo często wieczorem piję zieloną i różne inne wynalazki herbaciane, ale kawa? Kawa to jest po prostu... No to jest magia, to jest zupełnie coś innego, to jest inny wymiar, to jest... Ach! Nie jestem psychologiem, ani nie jestem żadnym ekspertem w tej dziedzinie, ale wydaje mi się, że my Polacy mamy jakąś taką przypadłość do tego, żeby tłumaczyć porażki przez fakt pecha, albo że ktoś inny miał na przykład szczęście, a sukcesy, które odnosimy, przypisywać jakby naturalnym naszym talentom i zdolnościom i oczywiście tłumaczyć, że to nie jesteśmy świetni, że to, co zrobiliśmy, się udało. Przez całe swoje życie spotykam się bardzo często z takimi komentarzami właśnie, że o, ale on to miał wielkie szczęście, że udało mu się to zrealizować, że on miał super szczęście, że dostał się na ten kierunek studiów, na który się dostał, że miał super szczęście, że zakwalifikował się do zawodów sportowych, a tamten inny miał strasznego pecha, bo nie udało mu się zrobić tego, co planował. Życie bym ogólnie podzielił jakby na dwa fragmenty. Po jednej stronie są rzeczy, na które mamy wpływ, a po drugiej te, na które zupełnie nie mamy wpływu. I tam znajduje się szczęście, pech, sytuacje polityczne, gospodarcze i w ogóle wszystkie czynniki zewnętrzne świata, które mogą pomóc bądź zaszkodzić temu, co chcemy w życiu zrobić. I po drugiej stronie mamy rzeczy związane z umiejętnościami, z wiedzą i z wszystkim tym, na co mamy realny wpływ, wkładając odpowiednią ilość pracy i serca. I oczywiście pomiędzy jest jeszcze trochę takich rzeczy jak na przykład talent. Talent umieszczam po środku, dlatego że uważam, że on jest bardzo przereklamowany. Bardzo często widzę osoby, które mają niesamowity talent, ale go nie wykorzystują i równie dla równowagi widzę całą masę osób, które nie mają wcale za wiele talentów, a super świetnie sobie radzą w życiu i osiągają naprawdę niesamowite sukcesy. Jeżeli w życiu chcemy być jak Ronaldo czy jak Robert Lewandowski, to wydaje mi się, że muszą się złożyć dwa czynniki. Jeden to jest naturalny talent, z którym musimy się urodzić, a drugi to jest ciężka, ciężka, ciężka praca. Dlatego bardzo zachęcam Was do tego, żeby polegać na tej stronie, na którą macie wpływ. A te, które jakby są totalnie od nas niezależne, wyrzuciłbym daleko, daleko z naszego słownika, zakopał 10 metrów pod ziemią i w ogóle bym się tym nie przejmował. Uwierzcie mi, że życie staje się naprawdę fajniejsze, lepsze i prostsze nawet, wydaje mi się, Jeżeli totalnie nie zawracamy sobie głowy takimi sprawami jak szczęście, pech i to, że cała masa innych osób jest zdolniejsza od nas i nie możemy nic z tym zrobić. Bo jeżeli to sobie uświadomimy i jeżeli stwierdzimy, że jest jeden czynnik, nad którym możemy panować, czyli pracować tak mocno i z taką pasją, żeby osiągnąć cel, który chcemy, to świat staje się prostszy, dlatego że wiemy dokładnie, co mamy robić. I oczywiście, że wokół nas może być cała masa i na pewno tak jest, jest cała masa zdolniejszych ludzi od nas, ale możemy ich wszystkich pokonać jakby ilością pracy i sercem, które wkładamy w czynności, które robimy. Stąd dzisiejszy temat na vloga, bo na całej drodze mojej przez całe życie spotykam właśnie całą masę takich komentarzy i to jest na porządku dziennym, że on to miał szczęście, ten to miał pecha i dlatego temu się udało, temu się nie udało. To nie ma nic do rzeczy. Trzeba po prostu wkładać odpowiednio dużo serca i pracować odpowiednio ciężko, żeby zrealizować swoje cele, marzenia, czy cokolwiek tam kto ma w głowie. Jeżeli ktoś chce założyć budkę i wynajmować deski surfingowe w Malezji, come on, be my guest i zrób to po prostu. Włóż odpowiednio dużo pracy, dużo serca, na pewno ci się to uda. Pomimo to, jak dzisiaj jest mega smutny, deszczowy dzień, to trzeba wziąć sprawy w swoje ręce i zabrać się do roboty. Ja na przykład nie uważam, żebym miał jakieś talenty. Zawsze chciałem, nie wiem, umieć super śpiewać albo być świetnym sportowcem w jakiejś dziedzinie sportu, ale wydaje mi się, że jestem w miarę wytrwały w tym, co robię. Jeżeli na coś się tak uwezmę, to staram się zawsze dowieść to do końca. Może to jest ten talent. A wy jak? Jeżeli macie jakieś talenty, z których jesteście naprawdę dumni, to dajcie znać w komentarzu. Wiecie, dlaczego na przykład ten vlog sprawia mi strasznie dużo przyjemności? Ja ogólnie całe życie działam w takim systemie, że jako firma wszystkie usługi, które oferuję, są z wykorzystaniem umiejętności innych ludzi. To znaczy, nie wiem, wykonujemy serwisy internetowe, mamy do tego programistów, wykonujemy jakieś grafiki i rzeczy związane z designem, są od tego graficy i cały proces jest ewentualnie gdzieś tam spięty przez nas, ale generalnie jest to jakby usługa, którą sprzedajemy, posiada dużo różnych składowych, którymi są właśnie inni pracownicy, inne osoby, które z nami współpracują. A ten vlog jest od początku do końca zrobiony przeze mnie i to sprawia mi największą frajdę w tym wszystkim. To, że w momencie, kiedy Stwierdzę, że to jest to, co chcę opublikować, to po prostu klikam upload. Jakby nie potrzebuję pomocy niczyjej na żadnym etapie produkcji tego materiału. Jak chcę dzisiaj pogadać o dupie Marynie i o tym, czy zupa była zasłona, czy za słodka, czy kwaśna, to jeżeli sobie tak stwierdzę, to mogę to zrobić. To jest, kurczę, naprawdę mega budujące. Człowiek czuje taką wolność, nie jest od niczego zależny i robi to, na co ma ochotę. A do tego, jak dotrze do mnie jakiś komentarz, czy ktoś mi napisze na Facebooku, że kurczę, ale super w ogóle dzięki twojemu vlogowi to fajnie, bo zmotywowało mnie to do pracy, czy do czegokolwiek. To jest dopiero energia. Wystarczy na dzisiaj. 8 godzin minęło, pogoda dalej taka sama beznadziejna. Deszcz i plucha. Znowu popełniłem ten błąd. Zapomniałem o korkach. Czarny protest, miasto sparaliżowane. Raz na jakiś czas może być. I to by było na tyle z poniedziałkowego odcinku. Zapraszam Was jutro.